W czasie Powstania Warszawskiego to się stało. I to było w domu tam, gdzie w sumie koło domu, gdzie mieszkaliśmy. Bo to spadła bomba na ten dom i pozabijała ludzi, a dziadka raniła w brzuch właśnie. Takim sporym odłamkiem, no, metalu po prostu ugodziła go w brzuch. Sam sobie wyjął z tego brzucha i zemdlał wtedy w bramie tego domu, bo jeszcze tylko brama została po tym domu.
Ale historię o tym, że zemdlał w bramie, słyszę po raz pierwszy. Jeżeli sam wyciągnął sobie ten kawałek, to musiał być bardzo dzielny. Nie przypuszczam. Ja nie pamiętam tego, żeby mówił, że sam wyciągnął.
Jak pokazywał po lewej, to było po lewej.
Po mojej prawej, czyli tutaj gdzieś tak po tej stronie było.
Moim zdaniem od szrapnela w Powstaniu Warszawskim. Bo na pewno nie w 1939 roku, jak weszli Niemcy, bo wtedy już dziadek był w wojsku zmobilizowany i już go nie było w Warszawie, bo to była mobilizacja ogólna. I nie był wtedy ranny. Dopiero tym szrapnelem w powstaniu. Szrapnelem, czyli odłamkiem bomby. W brzuch był ranny. Ale to w powstaniu.
To było w maju 26 roku, w czasie tak zwanych rozruchów majowych. To był przewrót pod przywództwem marszałka Piłsudskiego.
Rozruchów majowych, że był też jakiś postrzelony, ale też mógł być w okolicy gdzieś tu kulą, ale nie wiem gdzie i nie wiem jak, tego nie wiem, bo po prostu ja się tym nie interesowałam wtedy, no, jako dziewczyna.
No proszę. Mnie się wydawało, że z prawej cały czas, że dziadek jak podnosił, a dziadek często jak gdzieś tam byliśmy na wakacjach w Przygłowie, no to się opalał na słońcu. To ja tak jak patrzyłem, to było po mojej lewej stronie, czyli po dziadka prawej stronie ta rana. Dlatego mi się skojarzyło, że to mogła być rana od operacji wyrostka. Wyrostek jest przeważnie po prawej stronie. Skoro mama mówi, że po lewej, nie wiem. Ale mnie się wydaje, że po prawej.
Ale to było na pewno w czasie powstania, dlatego że dziadek wrócił, to była jeszcze okupacja, generalna gubernia i on wrócił w 1943 roku, na początku 1943 roku, za półtora roku dopiero było Powstanie Warszawskie.
W ogóle nie znam tej historii. W ogóle nigdy nie słyszałem od dziadka, żeby brał udział w powstaniu warszawskim w jakikolwiek sposób. Wiem, że jakby tuż przed, znaczy może nie tuż, no ale jakiś czas przed powstaniem warszawskim wrócił z obozu jenieckiego i był wycieńczony i chory. Więc nie wiem, czy mógł brać udział w ogóle w jakiejkolwiek akcji zbrojnej.
No ale widzisz, a o powstaniu tata nic nie mówi i o szrapnelu też nic.
Nic nie wiem o tym, żeby był w Powstaniu Warszawskim, a jeszcze mniej wiem o tym, czy jakąś ranę wtedy odniósł.
Jak nie był? Oczywiście, że był. Przecież dopiero Niemcy go wywozili, wszystkich jak z Warszawy wysiedlali, ale więc w czasie powstania wysiedlali ich i do Niemiec mieli jechać i dziadek uciekł z tego transportu. Ale dziadek był w powstaniu. Myśmy nie były w powstaniu, bo myśmy były za Warszawą w Chotomowie na
Ja myślę, to, co pamiętam z jego opowieści, to że to w czasie rozruchów majowych został ranny odłamkiem z rozrywającego się pocisku jakiegoś prawdopodobnie moździerzowego albo z działa.
powstania, na pewno. Sam sobie wyjmował w bramie ten szrapnel z brzucha.
Ja będę się upierał, że to było w rozruchach majowych w 26 roku. Kiedy dziadek jeszcze był, tak jak mówię, młody, jeszcze nie znał babci.
Ale szrapnelem to był na pewno w czasie powstania. I był w powstaniu. Dziadek był w powstaniu.
Poznałam cię, nie poznałam cię jakoś przez ten telefon, ponieważ ja jestem u Mariusza i wiesz, Mikołaj kręci po prostu ten film dokumentalny, co ci mówiłam, i teraz na głośno mówiący rozmawiamy i jego interesuje po prostu sprawa no, tej rany, którą...
Ja pamiętam, że dziadek mi też opowiadał o tej ranie i mnie się wydawało, że on tą ranę odniósł jednak w czasie tych rozruchów majowych w 26 roku, kiedy jakiś tam wybuchł koło niego granat czy jakiś pocisk i po prostu odłamek go trafił tym.
Co ty powiesz? Słuchaj, on wtedy musiał służyć w wojsku. A Józio, brat jego młodszy, też służył w wojsku. Ale ja nie słyszałem, żeby którykolwiek z nich był ranny. Naprawdę nie słyszałem. Mój ojciec był przecież wtedy już zdemobilizowany, bo mój ojciec to legionista, ale on już w 21 roku z wojska wyszedł. On do 21 roku. W 22 to już się urodziła moja siostra, a ja byłem w czwartym. Ale ani od ojca nie słyszałem, ani od żadnych braci, znaczy stryjków, nie słyszałem o ranieniu twojego ojca, twojego dziadka.
April is a cruel time, even though the sun may shine and the world will gently shake as it slowly Comes awake, still fall the April rain, and the valleys fill with pain.
Ale dziadek musiał być chyba dumny z tej rany, bo mnie przynajmniej pokazywał ją często. A babcia się śmiała zawsze wtedy. Nie wiem, dlaczego się śmiała. Tak jakby myślała, że dziadek udaje coś.